Adam Asnyk. Bezimiennemu, gdy jeszcze gościł na ziemi. Źle mu w gościnie tej było. Miał serca, serca za wiele, i tu go właśnie zgubiło. Był jak ta harfa eolska, co drży za każdym powiewem, miotany na wszystkie strony, miłością, bolem i gniewem, greckiego piękna kochanek, czciciel potęgi i czynu, marzył o duchach niezłomnych, i szukał ludzi wśród gminu. I bratnie podawał dłonie, i wierzył, że pójdą razem, zbratani wielkością celu, spojeni krwią i żelazem. Anioła widział w kobiecie, lecz ta mu serce rozdarła. A bracia, ci go zawiedli, więc miłość ziemska umarła. Kraj swój miłował rodzinny, tęsknem uczuciem sieroty, i wierzył w zwycięstwo ducha, w tryumf wolności i cnoty. Wierzył, że naród szlachetny nie ginie i nie umiera, że znajdzie w każdym swym synu mściciela i bohatera, więc kiedy ujrzał nareszcie rozwiane najświętsze mary, strasznego rozbicia świadek, ostatniej pozbył się wiary, a chociaż uszedł przed wrogiem, nie uszedł po twarzy ciosu, i nie miał z kim się podzielić goryczą swojego losu, i błądził wśród obcych ludów, nieznany, samotny człowiek, i umarł z dala od swoich. I nikt mu nie zamknął powiek. I nikt już o nim nie wspomni. I jest już garścią popiołów. A twarda ziemia wygnania na sercu cięży jak ołów. 1869. Myślnik, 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 myślnik. Ta lektura, podobnie jak tysiące innych, dostępna jest na stronie wolnelektury.pl. Wersja lektury w opracowaniu merytorycznym i krytycznym. Przypisy i motywy. Dostępna jest na stronie http wolnelektury.pl/katalog/lektura/asnyk-bezimiennemu. Utwór opracowany został w ramach projektu Wolne Lektury przez Fundację Nowoczesna Polska. Ten utwór nie jest objęty majątkowym prawem autorskim i znajduje się w domenie publicznej. Co oznacza, że możesz go swobodnie wykorzystywać, publikować i rozpowszechniać, jeśli utwór opatrzony jest dodatkowymi materiałami, przypisy, motywy literackie etc., które podlegają prawu autorskiemu, to te dodatkowe materiały udostępnione są na licencji Creative Commons uznanie autorstwa, na tych Samych warunkach 3,0 PL. Chtyp. creativecommons.org/licenses/by-są/3.0/. Tekst opracowany na podstawie Adam Asnyk. Pisma. Tom 3. Wydanie nowe zupełne. W układzie i z objaśnieniami F. Choesicka. Nakładem księgarni F. Choesicka. Warszawa 1924. Wydawca: Fundacja Nowoczesna Polska. Publikacja zrealizowana w ramach projektu Wolne Lektury. Chtyp. //wolnelektury.pl. Na podstawie tekstu dostępnego w serwisie Wikiźródła. Chtyp. pl.wikisource.org. Redakcję techniczną wykonała Paulina Choromańska. Natomiast korektę utworu ze źródłem Wikiskrybowie w ramach projektu Wikiźródła.